To nie do końca się da. To znaczy doszliśmy do, do momentu, że wypracowując ten kompromis społeczny, te przestrzenie, w których działamy, są bardzo wąskie i bardzo trudno kogoś no, nie nacisnąć, nie nadepnąć na czyjś odcisk. I to chyba się do końca nie da być jednocześnie grzecznym i niegrzecznym, więc w Galerii Plakatu A M S działamy w tych półprzestrzeniach. To znaczy staramy się w sposób mądry i, i taki rozważny i roztropny traktować tematy kolejnych edycji galerii. Natomiast dzisiaj bardzo łatwo jest wyjść chociaż odrobinę poza granicę reprezentowaną przez którąś z grup społecznych i wtedy z automatu dostajemy bombardowanie w mediach społecznościowych, dostajemy grillowanie i, i, i co tam jeszcze da nam e, fabryka. I do końca wydaje mi się, że to nie o to chodzi, żeby być albo grzeczny, albo niegrzeczny i to też nie o to chodzi, żeby, żeby ten plakat wzbudził takie kontrowersje, że, o, że to coś może zmienić. Znaczy te plakaty chyba nie zmienią nic o sto osiemdziesiąt stopni, świat nie skręci na bok i nie będzie lepszy, ale mam wrażenie, że te plakaty są dobrym tłem dla działania wszelkiego rodzaju N G O sów i, i organizacji, a też osób w obrębie tych problemów, które Galeria Plakatu porusza. I to chyba o to chodzi, to znaczy, że to jest takim swoistym pobudzeniem dyskusji, daniem tła. Kiedy te plakaty pojawiają się w przestrzeni publicznej, to i sama dyskusja pojawia się w przestrzeni publicznej. I mam wrażenie, że to jest, to jest rola Galerii Plakatu A M S, a nie tylko rozbijać się prawo, lewo i robić świetne plakaty. Dziesiątki ludzi próbowało opędzlować, jakoś ograć to, czym jest plakat, jakimś bonmotem. Plakat miał być jak prostytutka, sprzedawać się na ulicy. Plakat miał śpiewać, krzyczeć, mówić, tańczyć. W plakacie miał być rebus. I ja bym się bardzo bał dorzucać do tego, tego zbioru bonmotów kolejny bonmot, że plakat musi być prowokacyjny, prowokować. Mi się wydaje, że to jest trochę tak, że inteligentny projektant grafiki to jest tak jak dobry aktor. To znaczy, że on potrafi zagrać różne role i wejść w każdy temat, z którym się mierzy. I to jest trochę tak, że do każdego wyzwania projektowego ten język komunikacji musi być trochę inny.
W kontekście projektowania graficznego ja wierzę w pewien mesjanizm polski. Ten mesjanizm może jest no, nie tak piękny i wzniosły, ale po prostu geograficznie umiejscowiliśmy się pomiędzy dwoma światami, gdzieś tam odnoszącymi się do tego, jak, jak, jak sobie ogarniamy, jak sobie projektujemy przestrzeń, jak sobie projektujemy komunikację wizualną. Z jednej strony mamy szwajcarskie gridy, które gdzieś tam widzimy na horyzoncie, a z drugiej strony krzywą ukraińską drogę we wschodniej Ukrainie. I, i, i my jesteśmy gdzieś po środku i to nam daje pewną łatwość do tego, żeby z obu tych porządków stylistycznych, filozofii, estetyk korzystać, czerpać i zderzać je ze sobą.